Cześć wszystkim, tu Kuba. Przygotowałem dzisiaj dla Was rozdanie Konrada Araszkiewicza, Genialna obrona. Rozdanie pochodzi z meczu Polska-Szwajcaria z rundy 21 Mistrzostw Europy na Maderze. Kontrakt 6 kier po wejściu jedno pik od Araszkiewicza. No i zobaczmy, co miało miejsce przy stole. Wist królem pik, trefl na impas, impas wyszedł, zagrany kier i teraz Konrad Araszkiewicz włożył damę kier, sugerując rozkład kierów 4-1. Rozgrywający zabił asem. No i teraz zaczął ściągać kara. Ściągnął karo, Araszkiewicz przebił, no i kontrakt został przegrany. No mogłoby się wydawać, że rozgrywający tutaj popełnił jakiś błąd, tak, że dlaczego on ściągał kara, dlaczego nie ściągnął dalej atutów, tak? No ale ja wam zaraz pokażę, co się wydarzyło i na jaką szansę zagrał tutaj rozgrywający. Notabene jeden z lepszych graczy na świecie. Okej, zmodyfikowałem trochę rozdanie. Właśnie taki układ chciał zasugerować Konrad, stawiając damę kier. No i zobaczmy, co by się wydarzyło, gdyby rozgrywający zagrał inaczej. Czyli pik zabity asem. Teraz dama trefl to już widzieliśmy, tak? Król małe, kier dama, zabite asem. No i załóżmy, że teraz zgramy sobie trefla. Trefla przebijamy. Ściągamy, nie wiem. Optymalnie odchodzimy w pika. Obrońca wyrzuca karo. Tak. My teraz bierzemy na pika, odchodzimy w karo. No i teraz jesteśmy już bezradni. Jeżeli ściągniemy jeszcze, możemy ściągnąć jeszcze jedno karo. No ale teraz grozi nam już przebicie trzeciego kara właśnie, więc nawet jak zagramy sobie pika, obrońca wyrzuci trefla, my przebijemy. No nic już nie możemy zrobić, tak? Możecie sprawdzić tutaj właśnie wciskając przycisk GIB. Każda karta prowadzi do przegrania. Co chciał zrobić rozgrywający i do jakiej końcówki chciał doprowadzić? To już za sekundkę. Cofamy.
Ok, jesteśmy po lewie na asakier. No i teraz zobaczcie. Załóżmy, że ściągamy 3 kara. Te 3 kara nam przechodzą. No i teraz w zasadzie można już grać praktycznie dowolnie. Trefla przebijamy. Odchodzimy pikiem. Obrońca, załóżmy, na razie wyrzuca sobie trefla. Kolejny obrońca, załóżmy, wychodzi nawet waleta pik. Znowu trefl. Ale teraz przechodzimy kierem do stołu i wykonujemy tak zwaną paradę. Czyli nawet nie mając atutów w stole, jesteśmy w stanie wyimpasować przeciwnikowi te atuty właśnie używając do tego innego koloru. Więc dokładnie taką rozgrywkę chciał tutaj nam zaprezentować rozgrywający, ale żeby to się wszystko udało, to właśnie na samym początku trzeba było ściągnąć 3 kara, żeby w tej końcówce przeciwnik nie mógł pozbyć się kar na piki. Bo po prostu w takim wypadku byśmy przegrali. No i to właśnie geniusz Konrada w tym momencie polegał na tym, że tak zasugerował rozgrywającemu właśnie powyższy układ kart, no że rozgrywający chybił. Możemy jeszcze zerknąć, co by się stało, gdyby Konrad dołożył dziesiątkę. Rozgrywający zaimpasowałby waletem. No i tutaj pozycja byłaby oczywista, tak? Araszkiewicz ma damę kier, więc wystarczy ściągnąć asa kier. Sypnie się dama, przebić trefla i pokazać przeciwnikom karty. Tak więc doskonałe wstawienie damy, naprawdę genialne zachowanie przy stole. No i cóż, tylko należy chwalić i gratulować. Ok, to na dzisiaj tyle. Link do meczu z rozdaniem znajdziecie pod filmem, również link do hipotetycznego rozkładu, który właśnie tutaj zasugerował Konrad Araszkiewicz. Możecie sobie sami to wszystko również przeanalizować. A jeżeli podobało Wam się to wideo, to kliknijcie łapkę w górę, kliknijcie w dzwoneczek, zostawcie subskrypcję. A ja przypominam, że wrzucam filmy w każdą środę i sobotę. No i cóż, do zobaczenia. Pa!